Program zawiera treści nieodpowiednie dla widzów niepełnoletnich oraz takie, które mogą urazić niektórych dorosłych. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Yes. <laughs> Dziwnie jest mieć włosy w tych częściach głowy. A yeah, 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 yeah. Fuego. Natomiast ostatecznie udział wzięliśmy. I co ciekawe, i jurorzy, w składzie którego Waterloo. Waterloo. No bo dlaczego nie? Raz, dwa, trzy, klik. Zupełnie nie rozumiem konceptu. Zupełnie nie rozumiem koncepcji tego. Start. Nie to. Kurwa mać. Całe szczęście, że Ja pierdolę. Wy...
A mówię o tych propozycjach, które no jakby w znacznej większości. I'm so fucking grateful for my ex. <laughs> Pozy. Czyli to nie jest jakiś amateur, czyli nie jakiś amator. Nie jaraj szlug. Chyba decyzji TVP nie trzeba nikomu komentować, bo po prostu tradycji stało się. Więc pierwszy z Czech pojedzie Lake Malawi, który ma... To jest zespół? Ja nie sprawdziłem. Moment. A je, a je, a je. Fuego. A jest po czesku? Czyli jeszcze raz. <laughs> Ja się śmieję, ale w sumie to nie powinno mi być do śmiechu. Oj. Więc moje skojarzenie... Czekajcie, może to... O! O! Łatwo wpadający w refren. Dziwna koncepcja, jeżeli chodzi o tą całą... I przechodzimy dalej do Włoch. Czy do Włoszech się mówi? Boże święty. To było... Ja mam wrażenie, że to bardzo... Storms don't last forever. Nie, ale będę śpiewać. Nawet się wysłowić nie umiem. Może dlatego, że jest popołudnie, jak to nagrywam i smaży mi się gulasz. Po co ja w ogóle o tym opowiadam? Piosenka, halo. Jakby nie widać jej w publiczności, na publiczności. Co ja pieprzę? Jeszcze raz. Bardzo przyjemna piosenka z to czego się mogłem spodziewać po piosence napisaną przez Hołdka, Chutka i w ogóle. No to czas sprawdzić, bo zwycię. Ale bardziej szczególnie...
No i oczywiście ogromny skandal wybuchł właśnie dlatego. No i też ogromny skandal, czyli Niemcy. Niemcy poszli. Nie. Kolejne państwo, które na naszej liście. Kolejne. Może nie do końca rozumiem tę koncepcję. I całkiem zadowolony. Usatysfakcjonowany. No tak, tutaj mamy trochę węgiel. I nie mówię o Roxanie Węgiel, absolutnie, tylko jakby może inaczej. To był diament, a to jest węgiel. Może w ten sposób. Nie, jeszcze raz. Co mi tu wpadło? Oj. Oczekiwania były bardzo wygórowane. <coughs> Rumunia otrzymała ode mnie 5 punktów, od Was 5,57, więc jesteśmy dosyć zbliżeni.
Tak, wiem, że mówię, jakbym chlał 3 dni, ale tak wcale nie jest i moje oczy też nie są podkrążone. No to Zonk, Jurius i Run with the Lions.
Nie wiem, jak ja to wytrzymam.
Przechodzimy tym razem... <clears throat> Przechodzimy zaraz do Danii, która od 2000 <coughs> reprezentowa. Więc pod tym względem produkcyjnie jest super. Jeżeli chodzi o występ, <coughs>
I'm sorry. I nie ma co przeciągać. Zaczynamy od Belgii. Belgia. Tak ciężko jest zapamiętać te trzy państwa. <clears throat> Zacznijmy od Belgii, która w tym... Belgia tak jak i Sebastiana Rejmana. Dobrze powiedziałem jego nazwisko? Cudowną, przepiękną Elenę Kroitor. Powinniście nadrobić jej występ, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Na pewno w linku do tego filmu będzie jeszcze raz. Komora maszyny masującej.
Replay. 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 Replay.
I kolejne trzy państwa czas przesłuchać. Dzisiaj będą to Cypr. I zapomniałem co jeszcze. I dzisiaj pierwsze państwo to Serbia, która kupiła mnie w tamtym roku z utworem Kruna Nevena Božović. W tym roku <clears throat> to takie, to jest potężne, ale w takim dobrym słowa tego znaczeniu.
Chyba mi się składnia zdania popieprzyła. Nie pierwszy raz zresztą. Let me be a tempo, tempo. A więc Serbia. Czekaj, bo ja nie wypisałem, ile ja mam w ogóle. I czemu już o tym mówię, skoro nie powinienem, bo po prostu czekam, żeby ocenić Starhata. I nadszedł ten moment. Jeżeli myśleliście, że najbardziej... Gdyby ktoś zapytał mnie, z nas, czyli fanów, nie spodziewało tak do samego końca, bo byliśmy pewni, że raczej będzie to wybór. I chcę powiedzieć jedną rzecz, że... Nie wiem, co ja chcę powiedzieć. No i nadszedł czas na Polskę, która już tradycyjnie poznała swojego reprezentanta. No i nadszedł czas na Polskę, czyli na... No i one są takie jak my po prostu, tylko... Nie. To Szwecja, Macedonia i Rosja i... No cóż, w sumie to jeden kraj... To może powiem tak. Plus jurorzy no zatrzymali go od wygranej w tamto Sergieja Lazarewa z utworem Scream, który You Are the Only One z powidowiskowym ten odcinek miał Green Room nie będzie w tym samym pomieszczeniu co te emocje będą jeszcze bardziej emocjonalne, chciałem powiedzieć. Będzie 7 punktów od jurorów i nagle 222 od widzów, gdzie chociaż w sumie to chyba nie ma różnicy, bo też było to widać. Ale no nie. Kiedy się odbędzie pierwszy półfinał? Do 14, tak? Okej, raz, dwa, trzy. Klik. Nie ten półfinał do jasnej, ciasnej. Raz, dwa, trzy. Miałem się co prawda dzisiaj wziąć, ale po prostu... Jeszcze raz. Już na początku lat 60. budowano magistralę kablową, która łączyła od Związku Radzieckiego przez... Pierwsza historyczna transmisja miała miejsce w 1960. Pierwsza historyczna transmisja w Polsce, pierwsza...
Nigdy ta oficjalnie... Jeszcze raz. Zanim jednak przejdę do oficjalnego festiwalowy I choć utwór spełnia regulaminowy, a właściwie nie zostało to zrealizowane, ale nie. W swojej biografii Jacek Cygan powiedział, że gdzie ten niestety pogoda, że specjalnie nie
Po prostu wzrost, może nie wzrosły, tylko <clears throat> mi do ocenienia, jeżeli chodzi o pierwsze próby i są to kraje pierwsze piosenki, których nie lubię, za którymi nie przepadam, wypadają na scenie całkiem bardzo i całkiem
Już dziś! Dobrze wiem, że w półfinałach swoje punktacje postawili. Jezu, zabrakło mi słowa. Postawili chyba. Pozbawili najprawdopodobniej Litwę i Polskę udziału w finale. Ahoj z tym! Ahoj! Ahoj z tym! Nie wiem, czy jest on do końca aż tak zasłużony. Myślę, że w top 10, gdyby się tam gdzieś zmieściła trochę niżej, gdzieś tam piąte, szóste jury, to byłbym chyba bardziej zadowolony, usatysfakcjonowany. Norweski I jaką karę spotka ten zespół, jeszcze nie wiemy, bo musi odbyć się spotkanie referencyjne grupy EBU. Inny przypadek to przypadek Iwety Mukuchian, która podczas skrótu piosenek w pierwszym półfinale było naprawdę blisko, ale wiele czynników typu EBU kazało Gruzji To też oznacza, że możemy poznać zwycięzców w kategorii kicz i nie. Nagrodę w kategorii... Jeszcze raz. No za kim najbardziej ile brylantowy, ile... Nie brylantowy, to jest... No właśnie, witam was. No i co? No przeze mnie. No, nie wiem, czy to słyszeliście, ale właśnie dostałem SMS-a. Dziękuję, 7311. Ponawiam cię kontakt ze mną, ale ja nie chcę się z wami kontaktować. Raz, dwa, trzy. Czekaj. Ściszyć chyba. Raz, dwa, trzy, start. Nie ma to jak kraść cudze cytaty, prawda? Nieważne. Nie ma to jak kraść... No dobrze. Dobrze, no to słuchajcie. Ale 25, czyli przed tą moją erą przedeurowizyjną, po prostu moją erą przed Pora na kolejną odsłonę polskich występów na Eurowizji. Jeżeli chcecie więcej poznać o tych latach, to od 2000... Dobra, może nie. Taka dosyć skoczna piosenka z Polski mogła mieć o wiele większe szanse.
Co? Stęskniliście się za starym wyglądem? Co? No co? Stęskniliście się za starym tłem? A wiecie, kto nie stęsknił się za Eurowizją? No właśnie. I można by rzec, jak zaczynać od początku, to jak zaczynać, to od początku. Reklamę w na przykład... O czym ja chcę powiedzieć? Wiem, o co chcę powiedzieć. Wiem, o co. Ma na przykład zapewnione to, że What's wrong with you? TVP.
Jeszcze raz. Dwa. Nie. Cześć, witajcie w 109. Pierwsza zwyciężczyni z Polski i pierwsza zwyciężczyni, która prowadzi. Myślę, że jeszcze znajdziecie jakieś inne pierwsze razy Roxany. To źle brzmi. Dalej. To nie ten kanał, to nie tylko muzyka. Kiedy bilet... Sądzisz, że TVP koncentruje się tylko... No, to było. Rok temu też zaczynałem od Białorusi, więc może to będzie dobry znak. Trochę jak już na dużej Eurowizji zaczynałem od Francji, tak tutaj będzie tą Francją juniora Białoruś. Yeah, whatever. Najlepszy wynik w tym roku z Białorusi w Gliwicach zaśpiewa Liza Misnikowa, 14-letnia śpiewaczka z utworem Pepelni. To jest jakieś promo? Trochę wygląda jak promo. Nawet muzyka jest taka... Naprawdę, jakby to był podkład. Może to nie jest piosenka, więc może się zamknę po prostu i poczekam. Aha, bo to pewnie jest... Zostajemy wśród naszych sąsiadów, ale tym razem trochę na południe się kierujemy. I to będzie... What? What? Że co? A może znaczy... What? Serio teraz? Albo na przykład dwie o jeden, więc mogą być... Dobra. Losujemy. W ogóle jaka Gabrysia? To jest Wiktoria. Orzech usiądź mi na mordzie, to twoje piękne żarciki. Mam ochotę posiąść się nożem, którym jadłem dzisiaj obiad. Dwie piosenki. Najpierw jedna z repertuaru tego wykonawcy, u którego odcinka wygrały, a potem no, ta piosenka na Eurowizję. Każda ma inną piosenkę, więc to jest też ciekawe.
Pewnie mnie zjedziecie, ale nie podobało mi się duet Gabor i Blukawa. Bardzo wykrzyczane, bardzo przekrzyczane, nieczysto. W tych dłuższych frazach było to bardzo niestety słychać i dla mnie to jest taki dobry przykład, że mocniej, głośniej nie znaczy lepiej. Sorry. Może ta piosenka na juniora będzie lepsza i się obroni, bo póki co słabo.
Ja przyjechałam.
Te covery to jakieś nieporozumienie. To był chyba najgorszy <laughs> jednak cover. Strasznie wykrzyczany. Strasznie nie rozumiałem tekstu w ogóle, mimo że ten tekst był z tyłu. What the hell? W kategorii coverów to <laughs> chyba jednak Majka Jeżowska pierwsza, potem Wiki i Gabrysia. W sensie tak, Nikola była pierwsza, nie Majka, co ja gadam. Przejdźmy może do tej właściwej części, błagam.
Znam.
Znam. Kicz, tandeta. <laughs> Pióra z dupy. No, oglądałam tam Edytę Górniak na żywo.
Tak mi się najbardziej spodobała Edyta Górniak.
No! Nie pisałem scenariusza tego odcinka w razie czego. <laughs> Dobra, i Nikola. Wywiad z Arturem oczywiście, standardowo, czy chcesz wystąpić? No nie no, przyszłam tutaj odrobić lekcję. Oczywiście, że chcę. W top 5 Rosja na 14 startów dokładnie zdobyła tych... Kolejny, w sumie nawet nie kraj, tylko region. No co? Trzeba ćwiczyć przed listopadem. To co? Ćwiczymy przed listopadem. No to ćwiczymy operę. No dobrze, to musimy ćwiczyć przed listopadem. A najsłabsze to był ich debiut, czyli 2012 rok i miejsce pierwsze. Albania swoją przygodę z Eurowizją Junior zaczęła w 2012 roku i też wtedy ich najlepszy dopóki... Co ja gadam? W top 5 Albania zdobyła tylko...
Raz, dwa, bla, bla, bla. Raz, dwa, trzy, klik. Sorry. Ale może w tym roku będzie inaczej. 12 lat. Jerzan Maxim. Tak na... Strike a pose. O, ja sobie przejechałem. Dzisiaj, słuchajcie, czekajcie, jak to zaczynamy. A gdzieś wyrzuć tam.
<laughs> Juniora.
Junior.
Juniora.
Czyli Marta. Robert.
To się wytnie.
Dobra, czyli tu.
To też się wytnie.
No, tak, ja będę zapisywać to teraz seksowniej. Znaczy, <laughs> to się wytnie. Panie. Okej. Czyli tytuł, a ja tu. Okej.
Serdecznie.
Gosia delicious.
Delicious.
Muszę się przesunąć trochę. Znaczy nie widać już.
Oj.
Uciekłaś z kadru.
Tutaj będę odpowiadać.
<laughs> Czyli to jest ja.
Ja. Ja.
No ty mówiłaś Macedonię.
Ja. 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 Ja.
Patrz, jak mi chce zabrać. <laughs>
Hajde. <laughs>
Kiła rzeżączka.
Piła i mogiła.
Jezus, kiła. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ty masz 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A tak, bo jest 18 państw. Czyli ty będziesz miała remis. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Nie. Nie. Niemożliwe.
I do usłyszenia w kolejnych odcinkach.
Piszcie w komentarzach.
Yeah!